Pierwsza runda driftingowych Mistrzostw Polski, Tor Kielce, najszybszy tor driftingowy w Polsce. Ja się nazywam Michał Rogoziński i zapraszam na tę relację. Pogoda dopisała, to na pewno. Tor odrobinę zmieniony, bo rondo, które jest na samym końcu, jest brane od lewej, nie od prawej strony i zawodnicy nie muszą zawracać, więc nie będzie toru kolizyjnego.
Trzeba iść z duchem czasu, no my też musieliśmy się przygotować. Mamy nową specyfikację silnika, e, totalnie inną głowicę, inne wałki rozrządu, więcej mocy, więcej momentu. Oprócz tego jeżdżę na innych oponach w tym roku. E, samochód zmienił się również wyglądu, nowe felgi, białe, zawsze chciałem takie mieć. E, oprócz tego nowe oklejenie.
Zupełnie na nowo zbudowany silnik. Jest naprawdę bardzo mocny, ma prawie tysiąc koni, ale takich zdrowych tysiąc koni.
Pełna specyfikacja driftu, skrzynia Quaifa, sekwencyjna dyfer Bulldog, taki sam jak Winters. Także mamy wszystko, co potrzeba.
Nowe hamulce, przód, tył, nowe zawieszenie, dużo takich zmian, które po prostu auto inaczej reaguje na moją dotychczasową jazdę.
Treningi mieliśmy na mokrym, a tak jak widzicie, powoli wychodzi słoneczko. Ciekawe, jakie będą warunki na kwalifikacjach.
So what ta ta ta.
Dziury w dachu.
Jak nastawienie przed kwalifikacją teraz?
Dobrze, tylko no właśnie będziemy improwizować.
Mokra nawierzchnia. Kevin, gratulacje, wygrane kwalifikacje.
Pierwsze zawody, nie wiedziałem, co będzie, jak to będzie wyglądać, w ogóle jak się jeździ takim autem. To auto zostało złożone dwa tygodnie temu. Mój pierwszy trening samochodem, który ma więcej niż trzysta koni, był dwa tygodnie temu.
No to.
Rondo było mokre, to więc ciężko było tam się ogarnąć.
Winter z tyłu pewnie, bo...
Nie ma.
Nie!
Nie ma. Skrzynia diesel i <laughs> dyfera od siódemki.
Kwalifikacje w kategorii Pro wygrywa Aleksander Kosochow, który tą S trzynaście jeździł i wyjeździł dziewięćdziesiąt trzy punkty. Pierwszy dzień D M P za nami. Jeżeli chodzi o kategorię Pro, kwalifikacje wygrywa na pierwszym miejscu Aleksander Kosochow, na drugim Paweł Korpuliński i na trzecim Marko Zakuryń. Do zobaczenia jutro. Odpalamy, szefie. Be my guest.
Naprawdę ja jestem zadowolona, tylko się tak uśmiecham, bo mi dobrze poszło. Teraz chcę tylko przełożyć na zawody.
Ja teraz ruszam po prostu z dwójki. Kopię go na, na starcie, nie z zmianą biegu.
Sesja.
Co się nie dojeździ, to się dowygląda potem, nie?
Słyszeć skąd doświadczenie z Mazdy M X pięć N B F L na śniegu i Opla, Opla Astry, który też na śniegu latał pod Tesco.
Ale pod tym krakowskim Tesco na Wielickiej?
Tak, dokładnie tak.
A, to znany parking.
Tak.
Mam Nissana trzysta pięćdziesiąt Z w pakiecie Rocket Bunny i E trzydzieści sześć w kompocie.
I moje B M W E czterdzieści sześć, tak zwany kucyk znany w całym internecie. Jest to mój daily samochód, który kiedyś miał być gruzem do upalania.
Paulina Małysz, czyżby jak czarnym koniem zawodów, tutaj jest dobra precyzja.
A Paulina, ile masz wzrostu?
Metr pięćdziesiąt.
Ja nie wiem, dla mnie wszystko jest trudne. Ja mam Kia Ceed, ja potrzebuję auto, które mało pali. Ja, ja będę walczył o pierwszą dziesiątkę.
A jej startuje ich ile? Sześć?
Osiem.
Osiem.
Pod machą potężny silnik, sześć litrów, V osiem, czterysta koni mechanicznych, teraz już trochę mniej, seryjnie czterysta. Poza silnikiem wszystko się zmieniło.
Jestem ostatnia?
Nie.
Okej. To najważniejsze.
Kacper jest największym tylko tutaj przeciwnikiem do pokonania na następnych Speed Gamesach, ale on już do semi-pro powinien uciekać.
Moi drodzy, się okaże, kto wygrał e, Speed Games.
To największe brawa dla zwycięzcy, a jest nim dzisiaj z wynikiem osiemdziesiąt cztery punkty Kacper Węgłowski! Przybijamy piątkę. Eryk Fabisiak! Brawo!
Bieg czwarty na samej rozpędówce nie wszedł mi po prostu na finałowym przejeździe, jak goniłem Bartka. Bartek mi tak uciekł, tak się zdenerwowałem, ale robiłem co mogłem, no i wyszło, że mogłem. W przyszłym roku robimy, modyfikujemy auto, jedziemy do Pro i tam dominujemy stawkę.
Tak. Trochę nam się pogoda popsuła, zaczęło padać, jest mokro, a przed nami top trzydzieści dwa kategorii Pro. Zmiana opon na bardziej miękką mieszankę.
Generalnie nasze opony na suche mają tak fajnie pocięty bieżnik, że i tak na mokrym dobrze odprowadzają wodę. Są też opony na mokre z troszeczkę mniejszym twaderem, czyli miękkością tej opony, że może być wtedy bardziej trakcyjna.
Się okazuje, nie wszyscy zmieniają ogumienie na deszczowe, natomiast trzeba trochę opuścić baru. Mokra nawierzchnia, samochód zachowuje się, jakby jeździł po lodowisku.
Yeah, I haven't practiced in the rain yet on this track, so <laughs> I, I'm, I'm not sure, but I think I will manage to get around. <laughs>
What about the wheels? Did you change the wheels?
No, I only have these with me, so <laughs> no rain tires.
Oh, so extremely hard. Okay, good luck.
Yeah, thank you.
Zobaczymy. Lubię jeździć na mokro, więc chociaż tutaj są zmienne warunki tego asfaltu yy, i różna przyczepność, ale myślę, że dam radę.
Się cieki wodne, takie delikatne. Aj, pięknie Mateusz Suski, uda mu się utrzymać w trasie prosto, on wypada chyba po raz. Na gazie i niestety błąd duży, ale oj, na gazie po prostu Maciek Jarkiewicz miał za dużo trakcji, za dużo gripu. Jest tam bardzo czujny i praktycznie idealnie kopiuje teraz linię Kamila Holeckiego. Auto wciągnięte tak delikatnie do... Dobrze i jedziemy w takim układzie. Kuba Król z przodu, za nim Aleks Golownia. Tutaj już walka o miejsce pierwsze. Piękny atak Golowni, pięknie jedzie też Kuba Król. To jest taki po mojej prawej stronie, chyba tak będzie, ale dajcie im naprawdę duże, duże brawo!
No dzisiaj warunki były strasznie kapryśne, tak naprawdę co chwilę padał deszcz, potem był suchy asfalt, padał deszcz, był suchy asfalt. Mieliśmy duży problem z ustawieniem samochodu i z doborem odpowiedniego ustawienia, no ale finalnie udało się jakoś tam pojechać, no pierwsze miejsce na drugiej rundzie w nowym aucie, jestem mega szczęśliwy. Pozdrawiam wszystkich, którzy kibicowali, trzymali kciuki.
Of course, I'm happy because uh, second place is, is winner place. Uh, I'm happy because my family is here. It's a super weekend. Uh, more people, uh, more people from Ukraine, more people from Poland. This is amazing weekend, and of course, I'm happy.
Warunki ekstremalne, tak naprawdę jeszcze tor do tych warunków ekstremalny, bo tor, który ma różny, różny asfalt, plus do tego deszcz przesychający tor, no tak jak teraz, przed chwilą było słońce, teraz zaczyna padać. No wielka tutaj sprawa dla zawodników, bardzo duża trudność, ale no podium tutaj nie poddało się, jechało no bezbłędnie, więc wielkie dla nich gratulacje. No taki jest drifting, taka jest pogoda, nie da się wszystkiego przewidzieć.
Jakub Król!
Podsumujmy semi-pro. Fabisiak wygrywa, Ostałowski drugi, trzeci Wróbel. Jeżeli chodzi o kategorię pro, na pierwszym miejscu Jakub Król, który fenomenalnie w tych warunkach udowodnił, że umiejętność prowadzenia samochodu ma opanowaną w małym palcu. Na drugim miejscu Ukrainiec Hołownia i na trzecim Aleks Hołownia i na trzecim miejscu mieliśmy oczywiście Mateusza Suskiego, czwarty Paweł Kurpuliński, który w tamtym roku wygrał.
Tak, ale
Z mojej strony to wszystko. Słuchajcie, dziękuję, że oglądaliście tę relację do końca, a my z Kubą zapraszamy na drugi etap w Słomczynie, który się odbywa dwudziestego drugiego i dwudziestego trzeciego czerwca.
tak, i w Słomczynie na pewno e, będzie no, kolejny atak, kolejne mocne pary, bo jednak tor Słomczyn jest, wszyscy zawodnicy znają ten tor, więc tam będzie pełen. Trzymajmy kciuki za dobrą pogodę.